Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Jak widać, kiecka już gotowa, bardzo ładna. Jeszcze zostało nam bolerko, rękawiczki zrobić, ale to w następnym teraz zabieramy się za welon. Będzie nam potrzebny, jak widać, takie coś, siateczka. I co, kochani? I robimy sobie welonik, czyli tak, siatka na pewno będzie nam potrzebna. Jakaś taśma ozdabiająca, tak jak na przykład to. Widać, widać, dobra. I druga siatka. I co, kochani? I będziemy tu kwiatuszkami obłożymy i welon gotowy. Czyli tak, robimy tak. Robimy jedno po, po drugim. O, coś takiego będziemy robić. Tylko się zastanawiam, kochani, czym my to zrobimy. Na przykład tutaj zrobimy coś takiego. Zaraz tu zszyjemy ogólnie. Chociaż poczekajcie. Tu będziemy zszywać. Oczywiście igła z nitką i nożyczki. Tak, przewijamy, zobaczcie, igłę, nitkę na igłę. Tak. I po prostu, słuchajcie, kochani, będzie można ładnie zszyć. Dzisiaj będziecie mieli kupę filmików ze mną, bo jutro idę do roboty. To wiecie, to po prostu stwierdziłam, że Wam nagram. Jutro najwyżej będę dzisiaj, jutro montować, także wiecie. Pokrzywdzeni nie będziecie. No i co? Więc zabieramy się za, czekajcie, za szycie. Czyli tak, tu welonik robimy. Da mi biały. Żartuję. <laughs> Wesoło mi dziś po prostu jest, no i tyle. No i zobaczcie, fajna praca, szycie, szycie, suknia. Tak się bałam, stresowałam, mówię, Jezu, nie uszyję tej sukienki. Usiadłam, mówię, dobra, chyba się rozmyślę, dobra, wyjdę na tchórze, to wyjdę. Co zrobiłam? Pogłówkowałam, suknia uszyta. Także z welonem będzie to samo. Tutaj zaraz będziemy takie spinaczki wbijać. Co, kochani, szyjemy. I takim oto odcinkiem się, kochani, szybciutkim z Wami żegnam. Będę miała całą suknię, rękawiczki, wszystko. Zrobię Wam zdjęcie. Oczywiście nagram film buziaki. Pa, pa!